Business. Yeah, so you look me up, man.
Miło, że wpadłeś.
That's cool.
I come for job.
Szukam pracy.
Ah, job. So you not big hairstyle?
To już nie robisz za fryzjera?
It's not really happening for me so far.
Na razie się nie udało. Dlatego jestem tutaj.
So I am here. So let's go.
No.
Nie.
No job.
Nie tutaj.
What do you mean no job? You tell me to come here.
Jak to? Kazałeś mi przyjść.
I cannot let you do this.
Nie mogę ci na to pozwolić.
You want to be hair homo.
Chcesz być homofryzjerem.
No, so I do this for now.
Na razie popracuję tutaj i będzie Jofitofi.
It's only off-toffee.
There's no now.
Żadne na razie.
Once you start in electronic store, you never get out.
Jak zaczniesz, to nigdy nie skończysz.
Look at Ephraim.
Spójrz na Efraima.
You see?
I don't see nothing wrong with that. It's perfect.
Ephraim came to America to be racing car driver.
Przyjechał do Ameryki, aby być kierowcą wyścigowym.
But he let slip away.
Zagubił się.
I can hear it. Look, check your ear.
Pinchas wanted to be the next Bill Cosby.
Pinchas chciał być nowym Billem Cosbym.
No, no proof. He's resisted. No proof. You don't understand.
But the store kept pulling him back.
Sklep przyciągnął go z powrotem.
Maybe you're swimming with the watch. No, he's resisted.
Yossi
Yossi chciał modelować
You open like this.
wanted to be a hand model,
dłonie.
What, you don't like this? Look at this. This is most beautiful.
but he got too comfortable here.
To było mu zbyt wygodnie.
Press this button. It's free HBO.
The electronic store is a dream killer,
Sklep z elektroniką zabija sny.
and I won't let the Zohan kill his dream.
Nie pozwolę, aby Zohan zabił swoje marzenia.
You a real man, soy.
Solidny z ciebie męż.
You, the mensch.
Ty jesteś męż.
Come.
Chodź.